Nazywam się Bolesław Ejsmont i dzisiaj jestem po raz drugi na tego typu konferencji. Pierwszy raz byłem dwa miesiące temu na konferencji Wolnej Energii i też wtedy rozmawiałem, czy opowiadałem o magravie, ale opowiadałem o magravie w innym charakterze. To znaczy opowiadałem o tym, jak zrobić magrava, żeby był zrobiony poprawnie, to znaczy zgodnie z, z blueprintem i jakich błędów się należy unikać, błędów, które sam popełniałem, jak budowałem pierwsze magravy. No niech będzie tak. Może przerysować. Jaki jest, co widzisz? Ile watów?
Moment, już chwilę. Watów.
Ile watów?
sześćdziesiąt dziewięć i cztery.
Dobrze. Ile watów?
pięć przecinek sześć.
Ok. Czyli mamy redukcję dziewięćdziesiąt procent. Tyle tylko, że to oszustwo. Bo jest ustawione, że w tym watomierzu pokazywało się minimalne, minimalny pobór, a w tym maksymalny. Nikt tego nie zauważy. Nikt tego nie zauważy, tym bardziej jak to będzie nakręcone kamerą. Także wszystkie dowody i antydowody, które znajdziecie w sieci, teraz jest chwilowo sześćdziesiąt sześć i sześćdziesiąt pięć. Tu jest mniej. Tak? Tak, przypadkowo. A nie, zaraz, zaraz. E, dobrze, dobrze, bo to jest strata, okej. E, jest tak, jak powinno być. Przy watomierze powinny wskazywać, że, że w każdym elemencie dostosowuje się do odbioru energii. I jak na przykład połączymy magrava obok roślinki, no to czy roślinka potrzebuje e, prądu elektrycznego? Nie, ona czegoś tam potrzebuje. I wiele osób zrobiło eksperymenty i te rośliny przy magravach rosną w ten sposób. Więc to jest taka mm, energia, która jest wytwarzana przez magrav, w teorii przynajmniej, jest energią pierwotną w stosunku do prądu elektrycznego. Prąd elektryczny jest wtórną energią, jest jednym z rodzajów manifestacji e, możliwych. Natomiast e, powiedzmy plazma jest energią bardziej, e, bardziej podstawową. I, ale w międzyczasie, w międzyczasie pojawiło się, e, pojawiła się ciekawa, ciekawa sprawa. Na konferencji e, podobnej do, do naszej, która odbyła się tydzień temu, pojawił się pan Marcin z Poznania i on e, przedstawia całą tą sprawę w innym świetle.